Nasza szkoła otrzymała zaproszenie od Czesława Mozila do udziału w projekcie Grajkowie Przyszłości. Z wielkim zaangażowaniem przystąpiliśmy do tej współpracy. W Gdyńskiej Szkole Muzycznej powstały dwa nagrania, utwór Graj oraz drugi utwór Kuchnia dla sportu. Zarówno uczniowie, jak i pedagodzy uczestniczyli w tym całym procesie, począwszy od rozczytywania utworów, zmian aranżacyjnych, dostosowania do naszych zespołów, następnie próby sekcyjne, próby zespołowe i wreszcie nagrania. Pracy i czasu poświęconego było dużo. Nagrania dźwiękowe orkiestry symfonicznej trwały około 5 godzin, oczywiście jednego dnia. Widzieliśmy już w czasie nagrania, że Czesław Mozil był pod tak wielkim wrażeniem, mówił dużo o tym, że ten efekt właśnie finalny, zakończenie nagrań orkiestry, no bardzo mu się podobało.
Grajkowie Przyszłości to jest projekt, w którym młodzież inspiruje młodzież. To jest projekt, to są piosenki młodzieżowe, dziecięce, grane przez młodzież ze szkół muzycznych, domów kultury, ognisk. Zależało mi na tym, żeby młodzież w wczesnym momencie spróbowali się zmierzyć z nagrywaniem teledysków i graniem piosenek może nie aż takich trudnych, jak to często robią w szkołach muzycznych, ale jednak piosenek wartościowych. I chodzi tutaj tylko o tym, żeby pokazać różnorodność i że w naszym kraju młodzież naprawdę muzykuje na fantastycznym poziomie od najmniejszych miast do tych największych. Spotkałem młodzież Szkoły Muzycznej pierwszego, drugiego stopnia imienia Zygmunta Noskowskiego, przez to, że mam znajomych w Gdyni, których dzieci właśnie chodziły kiedyś do tej szkoły. Dzwoniłem do pani Joanny Rutkowskiej, mieliśmy cudowne spotkanie otwarte i tak właśnie nagraliśmy dwie, w sumie trzy piosenki, jedna jeszcze nie wydana. Jestem przez to szalenie szczęśliwy.
Były to dosyć ambitne utwory. Nasze przygotowanie do utworów to było może 3-4 próby, czyli w naszym wypadku to 4 tygodnie. Jeżeli coś się robi z pasją, a wszyscy byliśmy zaangażowani w ten projekt, to nawet nie wiedzieliśmy, kiedy czas mija. Wiedzieliśmy, że mamy zrobić, jesteśmy odpowiedzialni za to dzieło, jesteśmy częścią tego dzieła i skupiliśmy się na tym, jak zawodowcy. Akompaniament do utworu Graj nie był zbyt trudny, ale jest bardzo efektowny. Przesłanie tej piosenki jest takie o uzależnieniu od komputera, od laptopów, od gier komputerowych. Piosenka właśnie ta nie mówi tylko o tym, żeby dzieci sobie śpiewały tą piosenkę graj, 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 tylko o tym właśnie, o niebezpieczeństwie, które gdzieś drzemie po prostu w tych niższych wartościach, a znienacka może wejść na pierwszą wartość.
Z pewnością to przeżycie będę wspominała bardzo długo. Również dla całej orkiestry była to zupełnie nowa inicjatywa.
Po raz pierwszy mieliśmy styczność z profesjonalnym nagraniem i też mieliśmy właśnie okazję poznać samego twórcę utworu Graj, czyli Czesława Mozila. Dodatkowo do naszego grona ponownie dołączyli absolwenci naszej szkoły, żeby też swoją obecnością uświetnić tę inicjatywę. Jestem bardzo zadowolona, że mogłam w czymś takim brać udział. Uważam, że efekt końcowy zdecydowanie został osiągnięty i piękne jest to, że każdy z nas miał swoje kilka sekund, każdy został doceniony i pokazany, a sama ta współpraca z Czesławem Mozilem to już była wielka przyjemność.
Nigdy nie widziałam Czesława Mozila na żywo, zawsze tylko słuchałam jego piosenek. Generalnie byłam jego też fanką i kiedy usłyszałam, że mamy właśnie z nim grać, to bardzo się ucieszyłam. Miałam w utworze trzecie skrzypce i nie ukrywam, że był to naprawdę trudny utwór, w którym trzeba było się zgrać. Na szczęście mamy takie nauczycielki, że nauczyły nas co i jak i wszystko wyszło tak bezbłędnie. Kiedy słuchałam tego utworu, to byłam pod ogromnym wrażeniem, co właśnie osiągnęliśmy, bo to było dla nas, dla naszego zespołu takie nowe przeżycie.